W Dzień Kobiet ósmego marca Rosjanie zajęli przyczółek w mieście Sudża. Pokonali ponad piętnaście kilometrów rurociągiem, które Ukraina zamknęła pierwszego stycznia. Miało on średnicę jeden przecinek cztery metra, więc ochotnicy rosyjscy musieli schylać się w ciszy, by nie wzbudzić niczyjej uwagi. Przez dwa dni szli, a dalsze cztery czekali na rozkaz, by wyjść na powierzchnię i od tyłu zaatakować Ukraińców. Warunki były okropne, wszak musieli z minimalną ilością jedzenia odważyć się na coś, co wejdzie do historii. Operacja jest porównywana do tych słynnych, które miały miejsce w starożytności. Obrony przez trzystu Spartan swojej stolicy przed wojskami Dariusza oraz znanej z eposu Homera operacji konia trojańskiego, którego Achajowie użyli, by pokonać ostatecznie Troję. Jednak w przypadku Sudży nie musimy zastanawiać się, co jest, a co nie jest mitologią. Wspomniałem, że akcja oparta była wyłącznie na ochotnikach, a byli w nich członkowie następujących formacji. Specnaz Achmat, jedenasta Brygada Desantowo-Szturmowa, trzydziesty Pułk Strzelców Zmechanizowanych, Grupa Weterani, Ochotnicza Brygada Wostok, sto siedemdziesiąty siódmy Pułk Piechoty Morskiej Flotylli Kaspijskiej oraz żołnierze sto szóstej Brygady Strzelców Zmechanizowanych. Całość liczyła aż sześćset osób i trudno sobie wyobrazić trudy, jakie musieli znosić przez wiele dni. Pamiętać należy, że w rurociągu były resztki metanu i nie wszyscy wyszli żywi. Część z nich śmiertelnie zatruła się oparami, by na zawsze w nim pozostać. Lecz zdecydowana większość wyszła i zaatakowała totalnie zaskoczonych Ukraińców. W ciągu dwóch dni Rosjanie wyzwolili w Kursku trzysta sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych, a panika pośród wojsk ukraińskich już pozostała. Akcja wyraźnie była skoordynowana z rozmowami w Arabii Saudyjskiej pomiędzy U S A a Ukrainą, na które Żeleński nie został przez Amerykanów zaproszony. Przewodniczący delegacji z Bankowej, Jermak, przyjechał w garniturze, co znaczy, że reżim Żeleńskiego jest na ostatniej prostej do anihilacji. Wracając do operacji Rurociąg. W ciągu kilku dni Rosjanie wyzwolili większość terytorium, które Ukraińcy zajęli szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, a do niewoli wzięli setki ich żołnierzy. Z dużą dozą pewności można założyć, że awantura ukraińska w Kursku przyniosła śmierć nie tylko sześćdziesięciu ośmiu tysiącom najlepszych żołnierzy i spowodowała wielkie straty w technice bojowej dostarczonej przez kraje NATO, ale spowodowało też dodatkowo wycofanie wielu jednostek z Donbasu, co doprowadziło do wielu problemów na tym froncie. Natowscy planiści okazali się tak marni, że wszystkie ich plany okazały się bezzębne. A przypomnę, że głównym zadaniem Ukrainy było wzięcie kurskiej elektrowni jądrowej, do czego nigdy nie doszło. Za kilka dni lub co najwyżej tygodni kurska awantura przejdzie do historii kolejnych niepowodzeń najlepszej proxy armii, którą miało NATO w swojej historii. Do Karola dwunastego, Napoleona i Hitlera dojdzie kolejne niepowodzenie Europy i U S A.
Skoro mowa o kradzieży, co jest znakiem charakterystycznym Europy, to wszystko wskazuje na to, że albo zwróci z odsetkami zamrożone aktywa rosyjskie, albo Rosja pozbawi jej inwestycji na terenie swojego kraju. I nie są to inwestycje w usługi, tylko w przemysł, a moje przypuszczenia, że Rosja dobrze wiedziała, co robi, sprawdzają się coraz bardziej. Jest jeszcze jeden aspekt, który niewielu bierze pod uwagę. Unia Europejska i Anglia, gdzie rządzą ultraglobaliści, walczy o coś, co z przyczyn obiektywnych nie jest możliwe. Zachowanie finansowego modelu gospodarczego. Stosują więc często przywoływany przeze mnie przykład, że nawet jak sto procent ludzi wierzy, że podrzucone do góry jabłko poleci prosto na księżyc, to i tak spadnie im na głowę, bo jego ruchem rządzi nie ludzka wola, a prawo wyższego rzędu. Dlatego uważam, że Trump ostatecznie wygra bez względu na posiadane zasoby. Bo tak jak Rosja w latach dziewięćdziesiątych, Ameryka w ostatniej chwili się obudziła. Jako mieszkaniec Europy nie mówię tego z satysfakcją, tylko z goryczą, ale nie mogę nic na to poradzić, bo rzeczywistością rządzi inercja. To dlatego mówię od lat, że czeka nas spadek poziomu życia co najmniej o pięćdziesiąt procent do poziomu P R L, ale w przeciwieństwie do tamtych czasów Polska nie ma już przemysłu ani surowców energetycznych, na których mogłaby się oprzeć. Mało tego, chcąc odzyskać ziemie historyczne należące do drugiej Rzeczypospolitej na Ukrainie, prowadzi równocześnie agresywną politykę wobec mocarstwa, którego woli wszystko zależy – Rosji. Jeśli nie czytaliście książki Jana Sowy Fantomowe ciało króla, to rekomenduję ją przeczytać bez względu na to, jak bolesne są jego wnioski. Jednak Sudża padła i nic nie zmieni już katastrofy Ukrainy. Straciła ona siedemdziesiąt procent najlepszych wojsk, a te, co zostały, starają się wyjść z rosyjskiego okrążenia, nie patrząc na swoich dowódców. Resztki armii starają się kierować na terytorium Ukrainy, ale miejscowość Pieszczany pełna jest już żołnierzy, którzy nie tylko są spanikowani, nie chcąc oddawać życie za Żeleńskiego, a coś, co w oczach rządzących Ukrainą było atutem, w trzy dni stało się katastrofą. Ostateczne straty będą zapewne większe niż sześćdziesiąt osiem tysięcy poległych, ale nie należy zapominać o stratach w natowskim sprzęcie, które były równie wielkie i porównywalne z ofensywą dwudziestego trzeciego roku. Zewsząd jednak słychać zachwyt nad operacją rosyjską. Choć we wrogich krajach media milczą jak grób. Ma to miejsce wtedy, gdy wydarzy się coś dla nich bardzo niewygodnego. jedenastego marca odbyło się w Dżuddzie spotkanie delegacji Ukrainy i U S A, na które Żeleński nie został zaproszony, choć przyjechał do Arabii Saudyjskiej. Jak można rozpoznać szybki krach tego reżimu? To proste. Trzeba zobaczyć, jak ubrały się osoby ze strony Ukrainy. Po pierwsze, jej delegacji przewodniczył Jermak, nazywany Szarą Eminencją lub Richelieu, a ubrany był w garnitur. Przez trzy lata jednak ubierał się tak jak Żeleński.
Kurska katastrofa w iluzjach reżimu miała stanowić kartę przetargową dla wymiany terytorium Rosji na zaporoską elektrownię jądrową. Jednak gdyby nawet walki trwały w Kursku dalej, a Ukraińcy okupowaliby jej tereny, to i tak Rosja nie poszłaby na tego typu wymianę. I tu okazuje się, jak bardzo środowisko ekspertów zachodnich do spraw Rosji dalekie jest od zrozumienia materii. Przyszedł czas, by ponownie zdefiniować zasady wojny pozycyjnej. Jej podstawy powstały w czasie pierwszej wojny światowej, ale ze względu na zmianę technologii, pojawienie się dronów, satelitów oraz internetu wszystko się zmieniło. Z pojawieniem się jednostek zmechanizowanych i czołgów w drugiej wojnie światowej przybrała ona charakter ruchomy, należy porównywać ją więc z pierwszą wojną. Ale jak mówiłem, zmieniło się prawie wszystko i czas dostosować zasady wojny do nowych realiów. Wojskowi pracują zapewne nad aktualizacją założeń, jednak wnioski będą po zakończeniu konfliktu na Ukrainie. Zmiany są jednak nieuchronne, tak jak diametralnie zmieniła się technologia. Nie mam pojęcia o sprawach wojskowych, ale słuchając prawdziwych ekspertów mogę powiedzieć, że dla Rosji mniej istotna jest technika, jaką otrzymuje Ukraina, ale zwiad satelitarny i jego obróbka. Po ostatnim spotkaniu U S A i Ukrainy strony oświadczyły, że wznowiona zostaje dostawa sprzętu i danych wywiadowczych. Ale z wnioskami wstrzymam się do czasu działań Ameryki, nie zważając na słowa, bo te okazały się tyle razy fałszywe, że lepiej skupić się na realiach. Trump jako biznesmen ma swój wzorzec zachowań i słowo deal często brzmi w jego ustach. Ale myli się ten, co uważa, że to, co mówi, nie jest warte Zachodu, bo jeśli patrzy się na rękę, a nie miecz, wtedy sprawy stają się bardziej klarowne. Czemu zatem często zmienia zdanie? Wszystko zależy od konkretnej sytuacji, ale często wygląda to na jego zmianę, choć nią nie jest. Rozpatrzmy to na przykładzie dwudziestopięcioprocentowych ceł dla Kanady. Ich sprawa została przykryta przez groźbę przyłączenia Kanady jako pięćdziesiątego pierwszego stanu U S A i wszyscy się tym oburzyli. O ile jednak przyłączenie Kanady zniknęło z pierwszych stron gazet, to cła już nie. Sprawa jest w sumie prozaiczna. Większość artykułów przemysłowych eksportowanych z Kanady do Ameryki, która, przypomnę, nie miała do tej pory ceł, jest w istocie pochodzenia chińskiego. Zmienia się tylko ich producent jakoby na kanadyjskiego. Poza tym granica pomiędzy U S A a Kanadą jest dziurawa jak ser szwajcarski i jest prawie cała niezabezpieczona. Chińczycy wiele lat temu przenieśli do niej swoją produkcję i eksport, także przychodzi teraz tylko przerzucić towar z jednego kraju do drugiego. Republikanie świadomi byli tego faktu, ale demokraci chcieli demontażu państw narodowych, w tym Ameryki, i przekazania władzy korporacjom. Wspomniałem, że w ostatnim momencie elity U S A obudziły się i postawiły Trumpa na czele rządu, by ratował państwo narodowe, bo wbrew pozorom kapitał ma swoją ojczyznę, czego nie wiedzieli demokraci i europejscy ultraglobaliści.
Czemu nie wierzę w obecną politykę Trumpa wobec Ukrainy? Po pierwsze, zdał już sobie sprawę, że pora budować własny makroregion, a to nie tylko znaczy przywrócenie w Ameryce produkcji, ale i drastyczną zmianę modelu ekonomicznego. Wiele wskazuje na to, że nie był tego świadom jeszcze pod koniec zeszłego roku, ale w miarę jak przejmuje administrowanie krajem, dochodzi do niego rzeczywistość. Jeśli się nie mylę, to by zbudować swoją strefę walutową, musi wziąć pod kontrolę całą Amerykę Północną i Południową, odkurzając dziewiętnastowieczną doktrynę Monroe. A Grenlandia leży właśnie na półkuli zachodniej, będąc dodatkowo rezerwuarem różnych minerałów i kluczem do strefy arktycznej, której byłoby za mało bazując tylko na Alasce. Sprawa się rozwiązuje po wzięciu Kanady i Grenlandii pod ścisłą kontrolę, a przypomnę, że król Anglii to formalna głowa Kanady. Poza tym Trumpa zupełnie nie obchodzi Ukraina, a zważywszy, że musi zredukować w jakiś sposób swoją obecność w Europie i skoncentrować się na przejęciu rynków Azji Południowo-Wschodniej, to polityka utraty zasobów na Ukrainie jest nielogiczna. A ludzie Trumpa weszli w fazę ostrej konfrontacji, bo Rubio marzy o prezydenturze, a zatem musi zneutralizować J D Vance'a i jego prezydenckie ambicje. Również Musk zachował się jak słoń w składzie porcelany, grzebiąc wpływy Trumpa w Niemczech i wzmocnił eurobiurokrację. Przyniosło to w konsekwencji odrzucenie skargi Georgescu do sądu konstytucyjnego. Nakłada się na to złudzenie Amerykanów o swojej potędze, szczególnie że Trump wierzy, że to sam Bóg wprowadził go za ucho do Białego Domu. Najgorzej, kiedy kłamca sam uwierzy w swoje oszustwo. A Rosja przygląda się temu z coraz większym rozbawieniem, ponieważ jej przeciwnicy walczą ze sobą, a nie z nią. O ile ultraglobaliści chcą przywrócić stare dobre czasy, Ameryka zrozumiała, że to ostatnia chwila, by wyskoczyć z tego pojazdu, lecz na zasadzie inercji widzi siebie jako niezwyciężoną, podczas gdy przegrała nie tylko wojnę na Ukrainie, ale i wyścig zbrojeń. Jednak Zachód przeniósł większość produkcji do Azji, zostawiając sobie tylko centra projektowe. W efekcie czego baza produkcyjna skurczyła się tak bardzo, że sama Rosja wytwarza wielokrotnie więcej produkcji wojennej, a przecież są jeszcze Chiny czy Indie. Jest takie prawo mówiące, że najpierw człowiek walczy z prawdą, potem ją wyśmiewa, by później ją przyjąć. Nie robi tego z radością, ale rzeczywistość musi człowieka ugryźć najpierw w dupę, by w końcu ją zaakceptował. Właśnie tak postępują zachodnie media, milcząc o sprawie, która tak boleśnie wpija im się w tyłek. Operacji Rurociąg. W telewizyjnym telemaratonie na Ukrainie nie porusza się w ogóle tematu klęski w Kursku. A co najwyżej cytuje się Syrskiego, iż armia wycofała się na z góry upatrzone pozycje, co jako żywo przypomina goebbelsowską propagandę trzeciej Rzeszy.
Jednak nieoficjalnie operacja Rurociąg wywołuje wielkie zdumienie zachodnich analityków i wojskowych, których żołnierze nie byliby zdolni do takiego wyczynu, gdzie człowiek nie tylko staje w obliczu śmierci, ale wiele dni przebywa we wrogim środowisku, by na dany rozkaz przejąć inicjatywę i wygrać. W kurskiej awanturze Ukraina straciła w ciągu pół roku dziewiętnaście procent ludzi, którzy brali udział w działaniach na wszystkich frontach i czterdzieści procent techniki, raportował Gierasimow Putinowi. Z kolei prezydent podkreślił, że wciąż słyszy o konkretnych jednostkach wojskowych, które trzeba nagrodzić, a wszystkich tych, którzy ze strony Ukrainy brali udział w inwazji, zgodnie z prawem Federacji Rosyjskiej należy traktować jako terrorystów. Natomiast zagraniczni najemnicy od czterdziestego dziewiątego roku nie są chronieni konwencją genewską. Dziś przeczytałem, że żołnierze Fortuny mają zostać powieszeni, lecz nie mogę sobie przypomnieć gdzie. Informacja ta koresponduje jednak ze słowami Putina o braku ochrony wobec zagranicznych najemników. Tak oto historia dzieje się na naszych oczach i wyczyn rosyjskich żołnierzy porównywany jest do dwóch wielkich zdarzeń: konia trojańskiego i walki trzystu Spartan z przeważającymi wojskami Dariusza. Zdarzenia te miały jednak miejsce w starożytności, ale teraz dopisana została do nich operacja Rurociąg. I tak doszliśmy do końca kolejnego odcinka cyklu Obyś żył w ciekawych czasach. Jak zawsze, bardzo proszę o subskrypcję kanału Lewak Polityka na YouTubie, Facebooku, Telegramie i Locals. Jeśli uważasz, że warto wspomóc moją pracę, to wszystkie linki znajdziesz pod każdym moim wideo. Żegna się z Wami Mitro Dimitriadis.